Cześć, tu Windziarz z Gdańska. Teraz przejdziemy się windami na dworcu Gdańsk Żabianka. Zaczynamy od Klemana. Panoramicznego. Klemann ewidentnie. A nie, to jest Wivra chyba. Nie wiem. Klemann, Wivra. Złom. 2013. Dobra. Dobra. Na pierwsze, na zero i idziemy do drugiej windy. Klemann, niestety, złom. Ale jest przelotowy. Dobra. Na zero i idziemy do drugiej windy. Idziemy dalej szukać windy. To jest Klemann na peron. On tu będzie chyba wsiadał, czekajcie. Nie, dobra. Zaraz powiem, na który to jest peron. Bo ja tutaj weszłem po prostu do Klemana jednego, jaki tutaj był po prostu. Jakiegokolwiek zacząłem. Ale będzie po kolei. Najwyżej będzie peron drugi najpierw, a potem pierwszy. A może to jest pierwszy, zaraz zobaczymy. To jest na peron. Nie wiem nawet jaki, dobra. To nie będziemy liczyć peronów, idziemy po prostu dalej. A tutaj mamy drugiego Klemana. Już drugi Klemann. Jedziemy. Oświetlenie jedno nie działa super. Znaczy średnio działa. Gratulacje. O. Też 13. Dobra, jedziemy na zero i się udajemy do drugiego Klemana. Też przelotowy. Przelotowy również. Idziemy na zero, się udajemy do trzeciego Klemana. Nie do drugiego, tylko trzeciego. To jest rok 13. Dobra, zero.
Idziemy do trzeciej windy. A tutaj mamy trzeciego Klemana i jest to... Tutaj już mamy trzeciego Klemana i jest to... I tą windą już kończymy odcinek. Ktoś będzie wychodził. Dzień dobry.
Czy to była? Człowieka?
Śmierdzi w tym Klemanie. Taki sam dosłownie. Też 13. Vivra. To jest Vivra. Albo Klemann. Nie wiem. Dobra. Idziemy na parter. Idziemy na parter i kończymy odcinek. Potem się udamy do bloków. Parter. To dzięki za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnym. To cześć.